Siemaneczko. Blaty wszystkie pouzupełniane. Czas na wzmocnienia dolne. Rozkładamy po kolei kontrłatki. Najpierw sobie je podocinamy i wtedy będziemy systematycznie nawiercać i kołkować. Ważne, żeby w pierwszej kolejności były dokręcone laszki i ta kontrłata zapierała laszki, a nie pojedynczą deskę. Hopsa. Opa. O, w ten sposób będzie wszystko ładnie pozapierane. O, i to już będziemy sobie dosuwać do tych szpilek, które są w środku i systematycznie nawiercać. I to już patrzymy, żeby wszędzie nam dolegało do prętów tych w środku i na każdej laszce.
I w ten sposób wszystkie te kontrłatki, które mamy pozakładane, podocinane, tak sobie montujemy i jesteśmy gotowi do rozkładania zbrojenia. Wszędzie w koło mamy pozabezpieczane. W ten sposób szpilka wbita, tak jak pokazywałem, dolega do każdej laszki. Tak mamy zrobione w koło. No i co? I czas najwyższy szykować się do zbrojeń. Trochę tego zbrojenia tu będzie. No ale belki nie będą aż tak mocno długie. Parę sztuk. Tak jak tutaj. Teraz możecie sobie zobaczyć, jak wygląda linia. Oczywiście dołem. Górą dopiero jak zbrojenia będą, to poustawiamy odległości 60. Kontrłatki zostaną poprzekręcane też dość gęsto. Myślę, że nawet co 50 cm zrobimy sobie tą kontrłatkę na górze, żeby to trzymało. Beton będzie niżej, także na spokojnie będzie można to ogarnąć. Tu mały błąd popełniłem, musiałem przesunąć troszkę. Znaczy też by poszło, bo można byłoby puścić gdzieś tam zbrojeniu, ale przeszkadzałoby, żeby położyć zbrojenie, czyli troszkę za blisko wypuściłem ten arot. I trzeba zrobić go tak, żeby on szedł wewnątrz ściany fundamentowej, więc troszkę tu podkułem tego chudziaczka i jego położyłem. Teraz bez problemu wszystko będzie ok. Zbrojenie główne gotowe. Także kolejny dzień zaliczony pozytywnie. Tak to wygląda. Jeszcze przejść się trzeba je poosiować, popodkładać dystanse 5 cm. To co w ziemi.
Musimy dołożyć jeszcze tu jedną belkę na schody. Musimy dołożyć tu kratownicę pod komin. I tu jedną belkę też na schody. Tak to wygląda. Jak to kręcimy? Docinamy do styku. Oczywiście musi być wszystko ustawione tutaj w winklu w osi. Docinamy do styku i 6 elek. Jedna po zewnętrznej, druga z zewnętrznej wewnętrzną i trzecia z tej wewnętrznej w zewnętrzną wchodzi. Natomiast łączenie typu T w ten sposób: zewnętrzna wchodzi w lewo, czyli prawa wchodzi w lewo, lewa wchodzi w prawo i one tu się przecinają i dochodzi do zewnętrznej. O, więc tak to generalnie wygląda. Udało nam się pokonać w jeden dzień, ale powiem szczerze, że było to co robić. Chłopaki nas wspomogli. We dwóch byśmy to kręcili, myślę, spokojnie 2 dni i to takie 2 dobre dni. Bo tutaj na same winkle poszło około 100 elek. Więc możecie sobie wyobrazić. No i cóż, tak to generalnie wygląda. W dniu jutrzejszym zrobimy sobie te schody, stopę kominową, wypuszczamy startery. We wtorek mamy, jutro sobota, na wtorek mamy beton zamówiony między 10 a 11. Także we wtorek sobie spokojnie przyjedziemy, pokręcimy tu kontruatki na górę, żeby już to się nigdzie nie poprzestawiało. I w sumie tyle. I jesteśmy gotowi do betonowania. Policzę dzisiaj, ile tego betonu. Wstępnie około 25 metrów sześciennych, więc jest tego trochę. Wejdźmy na górę, zobaczymy, jak to teraz wygląda. Tak to wygląda. Na poniedziałek kierownika budowy ściągamy. Niech przyjedzie, to poodbiera na spokojnie. Jeszcze będzie czas na jakieś tam poprawki. Jutro też od razu zostanie wrzucona bednarka. Bednarka i... Epa.
I przewód na wodę też wrzucimy sobie od razu, tak żeby nie było sytuacji, że beton nam ściśnie w jakiś sposób arota i później ten przewód nie przejdzie. Więc jeszcze póki w razie czego jest jakieś pole manewru, to od razu wpuścimy sobie rurę wody i będzie gotowe. Jutro już trochę nagramy z montażu starterów. Także będzie tego trochę więcej widać. Dzisiaj było tempo, tempo, tempo i nie było kiedy nawet kamery nałożyć. Także wybaczcie. Można jutro na spokojnie sobie to zamykać. Mówię, poza kontrłatami na górze, bo te kontrłaty wrzucimy sobie we wtorek. Będziemy mieli na to czas. Między 10 a 11 my wyjeżdżamy do pracy o 6. Także po 7 będziemy. Te kontrłatki to godzinka roboty. Nawet mniej trochę, bo tu prawie wymiar jest wstrzymany. Więc jak najbardziej się wyrobimy. Także dziękujemy i do zobaczyska w dniu jutrzejszym.